Cześć, z tej strony Hubson i dzisiaj będzie kolejny unboxing. Dzisiaj będzie będziemy odpakowywać taką pakę, e, znaczy pakę, paczuszkę w sumie z tanich militariów, jak ktoś kojarzy po logo. To tak, przyszła mi taka paczucha. E, zamówione w ogóle było co innego niż jest w tej paczce. To chciałbym od razu powiedzieć. E, także w ten sposób. Mam taką kosałkę. Nią sobie będziemy otwierać. E, sytuacja generalnie wyglądała w ten sposób, że ja sobie zamówiłem mm, zamówiłem sobie magazynek do tego Colta od Wella swojego, ale niestety e, w momencie, kiedy go zamówiłem, była jedna sztuka i jak doszło już do kompletacji mojego zamówienia, to już nie było. Więc chłopaki ze sklepu do mnie napisali, czy bym nie chciał czegoś innego w tej cenie. Ja mówię, dobra, w ramach przygotowań do przyszłego sezonu, yy, no to wziąłem sobie nowe yy, gogle, a firmy jakiej to zaraz zobaczycie. Dodatkowo w ramach, że tak powiem, przeprosin za to, że nie pykło z tym magazynkiem, dostałem jakieś dwie naszywki, nawet nie wiem jakie, więc zaraz sobie to zobaczymy. Dobra, folio jest porządnie opakowane takim czarnym streczem i taśmą. Tu jest też napis na taśmie, że ostrożnie i tak dalej, bla bla bla. Tutaj jest taśma również. Tutaj sobie to jakoś odpakujemy, tylko bym nie chciał czegoś uszkodzić tym nożem. Tu sobie już po prostu rozerwiemy na brutala. Pyk. Tak jest. O, tu mamy jeszcze karton wrzucony. Taki o. Folię bąbelkową. W kartoniku nic więcej nie ma. I tak. W folii mamy zawinięte nasze gogle. Jest paragon. Tego nie musicie widzieć. Tak. <laughs> Ciekawe. Dostałem tak naszywkę Kanady. Ciekawe, czemu akurat Kanada. I dostałem białego medyka. Takiego o. Też naszyweczka. Gdzieś tam się zawsze to przydaje, zawsze się to w życiu urozmaica wygląd naszego szpeju. Fajnie mieć takie te. No i tak, tutaj mamy e, gogle Pyramexa.
I to jest model taki V dwa G plus. E, one są antyfogowe, czyli nie powinny parować. I dlaczego gogle? Ponieważ ja jestem bardziej zwolennikiem gogli niż okularów. Z tego względu, że zasłaniają większą część y, po prostu twarzy. I ciekawostką o tych goglach to jest to, że one spełniają normalnie jakieś tam, jakąś tam normę balistyczną. Ta norma balistyczna to jest, tutaj tego nie mam napisane chyba, ale mam na ściągawce, że to jest M I L P R F trzydzieści dwa czterysta trzydzieści dwa. I ta norma mówi o tym, że to jest amerykańska norma wojskowa dotycząca odporności okularów balistycznych na obiekty kalibru kropka piętnaście wystrzelone z prędkością dwieście jeden metrów na sekundę. Także generalnie powinny wytrzymywać bardzo, e, bardzo dobrze, zwłaszcza w A S G, bo są przystosowane, z tego co rozumiem, do, normalnie do warunków bojowych. No i prezentują się one następująco. Są takie. Tu jest gumka. O, mają fajne, fajne, fajne zapięcie tu z tyłu. Tylko tutaj klikacie i to się roztwiera. Super. Tu jest oczywiście regulacja długości. Na szkle jest jeszcze folia zabezpieczająca, z tego co widzę. Od środeczka. Spróbujemy ją zerwać. Nie wiem, czy to widzicie. Mam nadzieję, że tak. Mam tutaj widać takie pomarszczoną folię. Próbuję to zerwać. Pstryk. Zdjęte. I tutaj już od zewnątrz chyba nie ma nic, więc to jest wszystko. E, co jest fajne, bo już widzę w nich, tutaj jest wentylacja i to wszystko jest ogumowane. To nie jest żadnej pianki, gąbki, tak jak miałem w poprzednich goglach. Te poprzednie gogle ja miałem chyba od F M A, z tego co pamiętam. One się prezentują tak. Szybki, tak jak mówiłem, norma balistyczna. Tu są budowane gumą, więc fajnie, bo nie powinny nam się zapatać, spadać, różne rzeczy robić. I tutaj jest ta wentylacja. Ja myślę, o, tutaj też jest wentylacja.
Jeszcze żeby nam na pewno nie parowały. Ja myślę, że te otworki spokojnie sobie można jeszcze powiększyć, żeby na pewno nie parowały. No i tak naprawdę no to jest wszystko, co w tym unboxingu chciałem wam pokazać. Dostałem, mówię, takie dwie małe naszywki plus okularki w ramach tego, że takie bardziej gogle, w ramach tego, mm, że przygotowuję się na następny sezon. No i ogólnie, co ja mogę powiedzieć? Mój kumpel również korzysta z gogli, to jest, pamiętajcie, firma Pyramex, bo te okularki i gogle nie są jakieś wcale drogie. Ja za te gogle zapłaciłem chyba dziewięćdziesiąt dwa złote i liczę na to, że będą się dobrze spisywać, a moją opinię jeszcze oczywiście poznacie później. Ale mój kumpel, w zasadzie dwóch, latało w Pyramexach teraz na kilku strzelankach i sprawowało się bardzo dobrze, nikomu nic się nie stało. Tym bardziej, że, że tak jak mówię, one mają normalnie normy balistyczne. Także dobra, to w sumie taki krótki unboxing. Tylko tyle. E, także dzięki za oglądanie i do następnej wymiany kompozytu. Cześć!